Jest piękna.
Niemcy aresztowali kilku członków Towarzystwa Teozoficznego, którzy chcieli uratować mistrza.
Hiszpanka, jak się Państwo pewnie szybko zorientowaliście, jest filmem historycznym oczywiście, ale w dużo większym stopniu jest i miała być filmem o historii, o tym, jak my tę historię rozumiemy, jak ją konstruujemy i o tym, jak historia się wydarza, jak się dokonuje.
Hiszpanka jest produkcją historyczną. Czy ciebie interesują dawne czasy? Jak sobie radziłeś z historią w liceum na przykład?
Interesuje mnie, jak doszliśmy do punktu, w którym jesteśmy, natomiast generalnie w liceum czy w szkole nie byłem najlepszym uczniem. Nie byłem też jakimś złym uczniem. Te stopnie się różniły, że tak powiem, w zależności od klas, <laughs> w których byłem, okresów w życiu.
Mówi się, że to jest film o powstaniu wielkopolskim, ale nie latasz z karabinem, tylko jesteś bohaterem, u którego się liczą uczucia, jest ten wątek miłosny.
No tak, to jest sprawa w ogóle, że tak powiem, ujęcia tego filmu, czy podejścia do tego filmu. Jest to nietypowe podejście, jeżeli chodzi w ogóle o powstanie, bo dlatego, że sekwencji powstania samego jest tam niewiele. Jest to raczej film oparty o powstaniu, inspirowany wydarzeniami, żeby opowiedzieć o powstaniu. I dlatego mój bohater też, tak jak wspominałeś, nie biega z karabinem, tylko walczy, powiedzmy, w inny sposób. Z takim nieufnością wchodzi w ten świat telepatów. Robi to z powodu swojej ukochanej. I tak naprawdę nie do końca walczy tutaj o sprawę, tylko walczy o jakąś akceptację i o serce no, wybranej, ukochanej. I to jest jakiś taki główny jego motyw, aniżeli powiedzmy górnolotnie patriotyzm. No, patriotyzm tutaj sam w sobie jest tematem. Krystian utożsamia trochę coś innego, także było mi to dużo łatwiej zrozumieć taką postawę.